W tym vlogu postaram się odpalić ogień przy pomocy łuka ogniowego. Tutaj mamy łuk. Ja wczoraj tego nie nagrywałem, ale wczoraj miałem takie mini szkolenie dotyczące właśnie bushcraftu. Jak ktoś ogląda mój kanał, to wie, że się zajmuję też właśnie takimi rzeczami typu bushcraft. I właśnie wczoraj miałem takie mini szkolenie, dowiedziałem się trochę na temat ziół oraz jak rozpalać łukiem ogniowym. Mimo że nawet jeszcze krzemieniem nie rozpaliłem, to już właśnie skoro miałem okazję się zobaczyć, jak rozpalać łukiem ogniowym, no to właśnie to zrobię. Tutaj wszystko się przygotowałem, żeby nie przedłużać. Co potrzebne jest do takiego łuku ogniowego? Potrzebny jest oczywiście łuk ogniowy. Tutaj właśnie mamy, tak wygląda. Wczoraj został on zrobiony. Potrzebujemy świder, dzięki któremu właśnie rozpalimy całość. Potrzebujemy również deseczkę, na której położymy ten świder oraz docisk. Docisk będzie nam potrzebny do tego, żeby świder nam nie latał na różne strony. No i oczywiście, żeby podpalić, to jest potrzebna podpałka. Nóż niestety nie jest mój, dostałem go tylko do właśnie tutaj na chwilę, żeby po prostu pouczyć się robić ten łuk, rozpalać łuk ogniowy. Tutaj mam pokruszoną korę brzozy, więc to też nam ułatwi jeszcze do lepszej rozpałki. Dzisiaj nie używamy żadnych zapałek, żadnego krzemienia, tylko totalnie chcę właśnie nauczyć się rozpalać dzięki łuku ogniowego. Zmierzamy w tamtym kierunku. Tutaj na tych schodach zrobimy sobie, to jest taki specjalny szałas, znaczy nie do tego, ale generalnie chciałem właśnie nagrać, bo tutaj można fajnie usiąść i wszystko porobić. Więc tutaj na tym schodku tam przygotuję całość, będziecie to widzieć, no i zobaczymy, czy to mi wyjdzie. Na początku mam już tutaj wszystkie rzeczy przygotowane do zrobienia takiego łuku ogniowego. W takim razie bierzemy się do roboty. Na początku musimy bardziej wywiercić tutaj w tej deseczce otwór. On jeszcze nie jest do końca zrobiony. Ja wczoraj się tylko uczyłem, a dzisiaj chcę spróbować zrobić. Wczoraj nie rozpaliłem ognia, żeby nie było. Dzisiaj, no, zobaczymy, czy mi się uda. Potem jak się tutaj popiół zbierze, to taki fałkę zrobimy, żeby to schodziło na korę i już bezpośrednio później na to i się wydmucha i ma być ogień. A więc okej. Na początku trzeba świder włożyć w łuk. Robimy to mniej więcej w taki sposób. To się trudno tam wkłada. Czy to pewnie z czasem przyjdzie? A jest teraz dobrze włożony. A więc fajnie. Ja tutaj, ajajaj, widzicie? To nie jest takie proste. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze.
To trzeba też umieć włożyć. Tutaj mam taką technikę, mi pan powiedział, żeby to robić mniej więcej w taki sposób. To jest, o, lepiej. Ważne, żeby ten, dobra, mamy łuk. Teraz wkładamy tą dolną częścią w tą stronę. Nakładamy docisk. Teraz ważna sprawa, żeby nam to nie uciekło. Tutaj, o, tak. Teraz sobie tą deseczkę tutaj przytapniemy nogą. O jest, mrowisko obok. Dobra, dobra, chodź tu. Dobra, i teraz musimy zaprzeć się tutaj właśnie o nogę. I teraz tak, mamy tutaj łuk. Widzicie, za blisko dałem troszeczkę nogę i mi odleciało. No więc to trzeba zrobić z precyzją taką. Ja to sobie na chwilę odłożę, bo to nie będzie na razie mi potrzebne. Tutaj docisk położę. Dobra. No troszeczkę się będę bawił z tym. Ja tam przyspieszę tempo, pewnie nie będziecie tego wszystkiego widzieć. To nie jest poradnik, jak rozpalać łuk łukiem ogniowym, bo jeszcze tego nie umiem, więc nie będę się tutaj popisywał czymś, czym nie umiem. Jak widać, się dopiero uczę, więc no tak jak mówię, to żaden poradnik. I nie przyszedłem tutaj na bushcraft tylko po to, znaczy ja nie przyszedłem tutaj na bushcraft, przyszedłem tutaj się tylko nauczyć tego łuku ogniowego. Ok. To teraz trzeba mocno się zaprzeć tutaj. Nie można trzymać świdra. I takimi ruchami, jak piłą tniemy, trzeba to zrobić. Tylko że to jest bardzo trudne, jak widać, mi to w ogóle nie wychodzi. A więc przyspieszę tempo i zobaczymy, kiedy mi się w końcu to uda. A, kurde.
Bardzo ciężko mi to idzie i to nie jest jeden dzień nauki. No cóż, no będę ćwiczył coraz bardziej tego. A w tym vlogu to byłoby chyba na tyle. Posiedzę tutaj jeszcze, jeżeli mi się uda rozpalić, to wam to powiem. Jeżeli nie, no to będę zawijał w takim razie już wszystko w tym vlogu. A więc cześć.